Hej, jestem Wiktoria, a to jest nasz zespół LIVOLTEK. To jest Seba. Choć nie nosi krawata, jest naszym głównodowodzącym. Wygląda troszkę groźnie, ale to naprawdę spoko gościu. Jak widzicie, Kuba jest z marketingu. Jak zwykle siedzi w social mediach. Ale włączony działa lepiej. A, Łukasza w sumie nawet nie muszę zamrażać, jest taki powolny. Ale niech was to nie zmyli. Na hasło falownik staje na równe nogi.
A patrz, patrz, patrz na to.
Nie, no ta jest kozak, powiem ci. Piękna. O, o, odwróć z tyłu, chciałem z przodu zobaczyć.
Pokaż tył.
Pokaż od tyłu.
A za, a za, a za...
To jest coś.
Bomba, co?
Faceci, oni zawsze tylko o jednym.
Powiem tak.
Zobacz, stary, jaka dupa.
Nie, stary, świetna normalnie ta ładowarka jest.
Przepraszam, przepraszam. Jest nas dużo więcej, jesteśmy do waszej dyspozycji. LIVOLTEK!